Dobry wieczór w poniedziałek. Wieczór jest zarąbisty. Śnieżek wskazuje na minimum minus dziesięć. I oto jest Aquila numer jeden dla Mad Dogów. Ona już wcześniej jeździła, ale bardzo krótko. To były tylko dwie krótkie przejażdżki do sklepu. Wszystko w porządku z nią jest, oprócz hamulczyków. Wciąż to jeszcze nie jest to. Gwiazdy są, czego być może na aparacie jeszcze nie widać. Może jeszcze się trochę dotrze. Klimat jak z pocztówek bożonarodzeniowych. Taki klimacik świąteczny. To jest ostatni etap powrotu do domu na Aquili pierwszej. Jak się okazało, największym hardcorem jest mój iPhone sześć S. Bateria trzyma dłużej niż wszystkie moje kamery. Wciąż jest temperatura od minus dziewięciu do minus dwunastu w Michałowicach, ale naprawdę można się przyzwyczaić. To jest bardzo przyjemna temperatura. O, tak działa hamulec tylni. Mam wciśnięty na maksa i o, jakoś tam hamuje, ale nawet nie jest w stanie zblokować koła. To hamuje regen. Ślisko. Oj, już mi zblokowało tył, ale dlatego, że jest ślisko. Na środku samym jest biały pasek śniegu, a pod nim jest lód. Ja też jadę po... O kurwa, czysty lód. <laughs> To jest lód. Leśna. Wrzucę dwójeczkę zawczasu. Zobaczymy, czy uda mi się wjechać pod dom. O, jest moc! Jest moc i respekt. Idzie. Dobra, nie będę się tu rozpędzał. I do domu. Ach, chuja tam. Na jedynce. Lampa opada. I to nie na śrubach, tylko na mufach. Słoneczka. Uff.
No.